Witam! Oto kolejny odcinek Pytapowiedzi. Ten będzie chyba trochę dłuższy, bo widzę z góry się trochę ich nazbierało, ale zobaczymy. <clears throat> No więc to kolejny odcinek Pytapowiedzi, czyli wasze pytania i moje odpowiedzi. I zaczynamy od pytań oczywiście na Facebooku. No, zobaczmy. Jak wolisz jeść bigos? W autobusie, w aucie, w domu, w sklepie? A może tylko lubisz myśleć o tym, jak jesz bigos? Bigos jest prawdą i chodzi za tobą wszędzie. To jest moja odpowiedź. Patrzmy dalej. Jakie pytanie najbardziej zapadło ci w pamięć? E, lepiej zadać pytanie, jakie pytanie nie zapadło mi w pamięć, bo na razie było, były same ciekawe praktycznie i wszystkie w miarę jakoś pamiętam. Wszystkie zjadły mi banie. No i bardzo dobrze. Patrzmy dalej. Czemu Team Fortress dwa tyle zajmuje? No cóż, ta gra już trochę ma wieku i ciągle jest aktualizowana, ciągle coś do niej dodają, bez przerwy, jakieś to sklepy, nie sklepy, ulepszenia. Więc <laughs> tak to po prostu wyszło, że kiedyś zajmowało na ile, nie wiem, z sześć giga? Czy trochę mniej, a to zajmuje dziesięć ponad. No bo ale to już wiadomo, troszkę się różni od tamtego Team Fortress, no bo jest lepiej zoptymalizowany, jest tonę bajerów, to, to na achievementów, nowych broni. Po prostu to jest prawie <laughs> zupełnie inny poziom, inna gra niż wtedy. Ale bardzo dobrze, że e, <clears throat> Valve, nie wiem, czy się czyta Wolvi? Dobra, powiem po polskiemu Valve cały czas pilnuje tej produkcji. No i cóż, kolejne pytanie. <clears throat> Jeśli lubię pierogi, to oznacza to, że mój kolega ma na imię Roman i kocha My Little Pony? Oczywiście tak. Skoro nie e, chcesz Devil May Cry, to może let's play z Just Cause dwójki. Ludzie, te gry mi nie pójdą, goddammit! Jak mi pójdą, <laughs> a jak mi kurde pójdą, to z pewnością do dupy. Więc cóż, na razie muszę w końcu kiedyś zagrać. Właśnie, bo jak widzę, że je polecacie, bierzecie takie pytania, więc chyba będę musiał te gry kiedyś sprawdzić. Oczywiście jak kupię nowego kompa. God damn it! Patrzmy. E, lubisz Slasha gitarzystę? Trudno powiedzieć, żebym go lubił, czy też inspirował się nim, skoro ja takiej muzyki za bardzo nie słucham. Zdecydowanie bardziej inspiruję się, nie wiem, tym Pat O'Bienem, czy jak on się nazywał. No, ten główny gitarzysta z grupy Cannibal Corpse. Jak pierwszy raz widziałem, jak gra, to kurde, zawsze chciałem grać tak jak on. I do tej pory najbardziej mnie on inspiruje swoim stylem gry. Dobra? Czas na pytania z YouTube'a. Czy ty odpowiedzi na te pytania wcześniej sobie zapisujesz, czy idziesz na spontana? No cóż, do tej pory to totalnie było na spontanie, <laughs> że po prostu leciałem po stronie po stronie i, i nie było jej tak dużo. I po prostu odpowiadałem jak na bieżąco, a tym, a tym razem było ich nawet bardzo dużo i nie zawsze były takie, że w miarę nadawały się do przeczytania, po prostu nie były nawet pytaniem, więc po prostu musiałem sobie przekopiować te w miarę sensowne Od razu je przekopiowałem i dodałem sobie w pliku tekstowym i teraz czytam je na bieżąco wszystkie przygotowane. No cóż, po prostu nie chciałem, żeby to było takiej sytuacji, że przelatuję kolejną stronę i, i nic nie mówię, bo nie mogę żadnego pytania znaleźć. Więc sobie przygotowałem wcześniej, chyba dwa dni czy trzy dni wcześniej, listę i w miarę ją aktualizowałem. <clears throat> Patrzmy dalej. Jak ty, jak ty kuźwa robisz, że dodajesz więcej filmów y, z gadaniem, odpowiedzi, odpowiadasz na pytania, niż tych na przykład z Minecrafta i tak suby przybywają ci z prędkością światła? Nie, ludzie. <laughs> U mnie przyby-, suby nie przybywają z prędkością światła. Zobaczcie na tych, no, inne, inne konta, nie wiem, na Minecraftowców, czy nie wiem, jakichś ciekawszych y, ludzi, co mają więcej widzów. To ci tym po prostu przybywają setki, nawet nie sześćdziesiąt osób, osiemdziesiąt dziennie, a u mnie to góra dwadzieścia trzydzieści i tak jest bardzo fajnie. Strasznie się cieszę w ogóle, nie wiem skąd oni do mnie przychodzą. Szczerze mówiąc, bo od jakiegoś czasu pewnie nic nie, do-, nie dodawałem, tylko starałem się coś wrzucić, a i tak w miarę ich przybywa, ale to nie jest, to nie jest potworna prędkość. Patrząc na no, konkurencję, to jest to w miarę okej, naprawdę w miarę okej i z, te, i z tego poziomu się bardzo cieszę. Patrzmy dalej. Dobra, a teraz poważnie, kiedy będzie jakiś audiolog? Tematów już się trochę nazbierało. To prawda. Mam zebrane tematy, nawet ciekawe, ale wiadomo, co jakiś czas pojawia się taki moment, że chcę rzeczywiście nagrać jakiegoś audiologa, ale nie chcę nagrywać niczego na siłę. Rzeczywiście mam tematy, na pewno je nagram, ale jeszcze nie. Dowiecie się na pewno. Cały czas zbieram się na audiologa, mam dużo pomysłów. Jak coś się pojawi, to na pewno nie jest tak z dupy, że tak powiem, tylko jak znajdzie mnie ambicja, że powiedzieć wam coś ciekawego. Patrzmy dalej. Kto jest ojcem Pablito? I tutaj prześlę, <laughs> przeczytam pytanie kogoś innego, co jednocześnie może być odpowiedzią. Jak myślisz, czy Giuseppe jest ojcem Pablito? Hmm, warto się nad tym zastanowić. Czy osiągnąłeś, czy, czy gdy osiągnąłeś konto partnerskie, czy masz jakiś dalszy cel? No cóż, y, <laughs> ja nie planowałem teraz w ogóle, że dostanę konto partnerskie. W życiu w ogóle się nie spodziewałem. Myślałem, że jak dostanę, nie wiem, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy widzów, albo jak trochę więcej, to myślę, że wtedy o, będę myślał, a, że postaram się, będę walczył, nie wiem, jakieś konto partnerskie. A teraz wysłałem tak no, z ciekawości i, i tak po dwóch, trzech dniach patrzę, what the fuck, zgodzili się i po prostu byłem, więc co nam mówić, że to był jakiś mój główny cel, skoro nawet nie myślałem o tym, żeby wysłać, tylko coś myślałem o czymś, co będzie dopiero daleko, daleko ode mnie. I przyjdzie nie wiadomo za kilka miesięcy, ale teraz to na powiedzieć, bo moim celem, jakim jest mój cel? No cóż. <laughs> Nie mam jakiegoś większego celu siedząc tutaj. Po prostu robię coś takiego, że patrzę, dodaję filmy, patrzę, jak że się ludziom podobają, to dostaję ambicje, żeby robić kolejne i po prostu patrząc, jak wszystko rośnie rzeczywiście, jak ludzi przybywa, ludziom się to podoba, to mam chęć robić kolejne. Jak, jak to kiedyś mówiłem, że czym bardziej wy stajecie się aktywni, tym ja też staję się bardziej aktywny.
No i tyle. <laughs> Nie ma jakiegoś, nie ma jakiegoś wyższego celu, na przykład, że myślę, o, że jak osiągnę sto tysięcy, to będę wtedy spełniony, będę Jezusem i sobie odpuszczę. Nie. Mam taki fajny sposób, który, stoso-, który jakiś tam youtuber sławny kiedyś polecił, że tak robić. Rzeczywiście to pomaga. Jak zaczynałem na YouTubie, <clears throat> to robiłem coś takiego. Myślałem, a, moim celem jest dogonić e, konto A B C D. Myślę, że a dobra. Robiłem w miarę wszystko, żeby to zrobić i patrzę, o, przegoniłem, dobra. Wyznaczam sobie kolejny cel, a, że przegonię tego użytkownika. No i oczywiście udało mi się go, jakoś go przegonić. I teraz też miałem cel teraz, żeby przegonić pewnego użytkownika i niedługo szczerze mi się to uda, więc będę miał kolejny checkpoint. Wiadomo, to nie jest jakieś tak, że aha, że będę od niego lepszy, tylko po prostu lubię wyzwania. Jak mam cel taki, cel na przykład przegonić kogoś innego, to wtedy jestem zadowolony i po prostu staram się, wybieram kolejną osobę, no bo co ma, jak teraz mam na przykład, nie wiem, trzy tysiące, trzy tysiące widzów, to no to teraz sobie wybiorę niedługo konto, co ma na przykład ma, co znam, co nawet ma pięć tysięcy i będę robił w miarę wszystko, żeby go przegonić. Wiadomo, nie, nie po tych, jak to się mówi, nie po trupach do celu, tylko pozytywnie. Lubię konkurować z innymi, lubię wyzwania, no i to jest jak najbardziej pozytywne. <clears throat> Też nie hejtuję nikogo, że i tak dalej, żeby za wszelką cenę przegonić, czy łapać widzów, przesady, no. Sam jestem zszokowany, że w ogóle ich przybywa. I że, no dobra, dość tego, nie będę się wywodził, bo to nie wiem, ile to zajmie ten, <clears throat> no, Pytapowiedzi ile zajmą, więc dalej czytam. Co myślisz o przemycie azjatyckich żołowic Afryki? Następne pytanie. <laughs> Czy kupujesz sobie <clears throat> magazyn C D Action? Tak, kupowałem kiedyś C D Action, no i czytałem go bardzo aktywnie, a teraz bardzo rzadko, po prostu nie mam jakby z czego oszczędzić, żeby sobie go kupić. Ale jak jest tylko okazja, to wtedy lecę do kuzyna, który ma prenumeratę i po prostu czytam. Biorę co popadnie, biorę od niego gry C D Action, bo, bo ten skurczybyk ma całą górę tego, oczywiście on jest prawdziwym fanem tej gazety. A po prostu jak ma, mi się to uda zaoszczędzić, to wtedy patrzę, o, jest C D Action, to biorę, jestem zadowolony, <laughs> haha, że mam tą piękną, wspaniałą gazetę. Patrzmy dalej. Co cię nakłoniło do nagrywania Team Fortress dwa? <clears throat> No cóż, bo ja z, z tymi ludźmi, co nagrywam, czyli z Fatinką, z Zetorem, z Alien, była taka sytuacja po prostu, że cały czas graliśmy do jakiegoś czasu, świetnie się bawiliśmy, myśleliśmy, że a, może uda, nagramy jeden odcinek. No i wpadło, świetnie się bawiliśmy na tym odcinku, wyszedł bardzo fajnie według mnie. No nie był jakiś super długi, ale wyszedł bardzo okej. No i potem powiem, że rzeczywiście fajnie wyszło, fajnie się to ogląda, fajnie się bawiliśmy przy nagrywaniu, to możemy nagrać kolejny. I teraz nagraliśmy trzy, chyba trzy, jeśli dobrze pamiętam, i zbieramy się do następnego nagrania.
Które będzie chyba nagrywane. Jak teraz jest <clears throat> niedziela, to myślę, że jutro zaczniemy nagrywać kolejny. Zobaczymy. Tak się jak bardzo dobrze się bawimy przy nagrywaniu, przy nagrywaniu Team Fortress to jest tak na tyle fajna, emocjonalna gra. Wszyscy się drą, szaleją. I to jest właśnie fajne. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się zagrać razem z widzami. Albo najlepiej zrobić audycję live z tej gry, ale teraz jak próbowałem, to są jakieś dziwne błędy. Czarny ekran wyskakiwał przy tym X-Splicie. Chociaż myślę, że jak uda mi się kiedyś kupić tą licencję na X-Splita, to będę mógł normalnie nagrywać z tej gry. Patrzmy dalej. Boże, jak się rozgadałem. Jakie tegoroczne gry ci się podobają? No, cóż mam powiedzieć, skoro ja jestem w grach cofnięty o kilka lat. <laughs> No cóż, ja w nowe gry nie grałem w ogóle, więc co mogę powiedzieć? Co myślę o grach, grze, której nawet naprawdę nie odpaliłem na moim komputerze, a nawet nie spróbowałem nią grać, tylko czyta-, czytałem recenzję, oglądałem, nie wiem, let's playe czy jakieś inne momenty i po prostu nie mogę się za bardzo na ten temat wypowiedzieć, bo w... jestem cofnięty w tył w grach o kilka dobrych lat. <clears throat> Patrzmy dalej. O! Skoro... Y, hu, <laughs> skoro hu bąki strzelił, to co robiła dupa? Jak to co? Robiła go w chuja! <laughs> A, dobra, <laughs> dalej. E, to było suche. Harem, na świecie zostaje ostatni garnek bigosu, jednak zlecenie, zjedzenie go lub ugotowanie innego spowoduje koniec świata. Co robisz i gdy i czy świat bez bigosu może dla ciebie istnieć? Trudno, wiesz, trudno to określić, ponieważ świat jest bigosem. Next pytanie. Czy możesz przeczytać y, Jasiu, tak jak czytałeś wcześniej, Krzysiu? Nie, nie mogę. Idziesz na Woodstock dwa tysiące dwanaście? Planuję, z chęcią bym pojechał, ale różnie to może bywać. Akurat w tym terminie mam składanie teczek, czyli wszystkich, mówię na studiach, wszystkich prac, które do, w ciągu całego roku zrobiłem, więc kto wie, jakbym miał, jak nie będę miał czasu, bo one zapieprzał rysunek po rysunku, obraz po obrazie, no to nie wiem, czy zdążę, ale <clears throat> postaram się tam pojechać, bo zawsze chciałem, bo nigdy tam nie byłem. Patrz dalej, czemu nam się nie pokażesz? Aha, ha, ha. Na razie wam się nie pokażę, ale... <clears throat> Ale kto wie, znaczy nie mówię, że nie, bo też fajnie by było prowadzić naprawdę takie vlogi z samym sobą i pokazując siebie. No byłoby fajnie, ale na razie jest, nie jestem za bardzo przekonany. Patrzmy dalej. <clears throat> Od jakiej wersji grasz Minecraft? Minecrafta gram od y, Halloween Update, jeśli dobrze kojarzę. No tak, od, od tego. Tak wcześniej to próbowałem coś tam z kuzynem grać, ale mnie średnio przekonywał. Patrzmy dalej. Mm. Czy lubisz Children of Bodom? Nie, nie lubię, bo niby to w miarę jest to fajną, ten, fajną grają muzykę, tylko że nie podoba mi się wokal, ten taki bardziej trochę spity wokal, tylko, e, jak się nazywał? No, wokalisty. I też za bardzo nie lubię tego stylu muzyki, że jest połączone takie jakby słodkie nuty, te takie riffy z takimi mocniejszymi. Po prostu To, to, to kastruje moc tej, takiej muzyce, dość w miarę brutalnej. Jak tu zaraz wchodzą jakieś melodyjną solówką i to wszystko robi się takie sweetaśne. Ja no i tak bardziej wolę takie bardziej konkretne, brutalne i szybkie brzmienie, nie wiem, jak Cannibal Corpse, Behemoth, nie wiem, Vader, Hate, Immortal na pewno. Po prostu ja robię takie bardziej konkretne rzeczy niż coś w tym stylu. Po prostu to mnie nie kręci. Czy, naz- czy komu nazwa Immortal natychmiast kojarzy się z teledyskiem Call of the Winter Moon? Me! <laughs> Czy zrobisz konkurs na trzy tysiące widzów? Nie, nie zrobię konkursu na trzy tysiące widzów, ale planuję konkurs <clears throat> i mam pomysł na fajny konkurs, a na razie zbieram środki na ten konkurs. Myślę, że wam się bardzo spodoba, bo będzie mega niestandardowy. <clears throat> Jak jest twoje, jaka jest twoje ulubiona zupa? Proszę powiedz. Ulubiona zupa? Hmm, chyba grochowa i pomidorowa, tak przynajmniej się wydaje. Czy chciałbyś być ojcem? Tak? O, kolejne pytanie na audiologa. <laughs> Kolejny temat na audiologa, goddammit! Nie, jasne, żebym chciał, no. Patrzmy dalej. Zwracasz uwagę na częste błędy ortograficzne trollów lub młodszych widzów, czy raczej ci to nie przeszkadza? No cóż, mi to nie przeszkadza, bo sam popełniam błędy, ale wkurza mnie, jak on, jak ten, kto popełnił błąd, zasłania się jakimiś pierdołami, zamiast po prostu to poprawić ten błąd. Ja sam od razu jak popełniam błąd, to od razu go poprawiam, bo wiadomo, jak się pisze, to dużo popełnia się błędów na tej klawiaturze. I to tak strasznie brzydko wygląda, jeśli źle to czyta, jak masa jest ortograficznych błędów, to brzmi jak gówno, i to wygląda w ogóle jak gówno. Ale mi to za bardzo nie przeszkadza, wiadomo, każdy się myli, ale jak po prostu się tłumaczy takim, w taki głupi sposób, nie wiem, w... do, mm, a, zresztą, zresztą wiecie, na pewno oglądaliście filmik Buraczka, co rzeczywiście to fajnie pokazuje, nie, nie tę drugą wersję, tylko pierwszą. Nawet mogę dać, podesłać linka, to rzeczywiście moje zdanie jest dość podobne, że w, o, to w tym podobne, że mi to nie, nie przeszkadza, jak ktoś popełnia błędy, jak się normalnie poprawi, jak normalny człowiek, a jak ktoś zaczyna się spinać i tym podobne, to rzeczywiście wtedy jest to wnerwiające. Miałem chyba rozmowę niedawno, rzeczywiście popełnił masę błędów, pouczyłem go, a ten zaczął mi jakieś pierdoły gadać, że co, coś tam to, nie wiem, dysleksja, dysortografia. Ja sam mam dysgrafię i dysortografię taką, że nie mogę się doczytać prawie co piszę. I takie byki popełniam, że masakra, ale cały czas staram się jakoś to poprawić, no. Cały czas, no wiadomo, popełniam błędy, ale staram się, ale nie zasłaniam się taki, taką głupią rzeczą, bo to w miarę dużo ćwiczeń i w miarę jak ktoś da się to opanować, nie wiem, żeby się w miarę poprawić, bo wiadomo, jak ktoś ma dysortografię, to i tak popełni błąd, ale jak ktoś jest kretynem, no to później go nie poprawi. Patrzmy dalej. <clears throat> Pocieszyć się? Pykam sobie teraz y, w Skyrim na full detalach. Fuck you! Patrzmy dalej. Czy znasz zespół Bracia Figofagot i kultowy utwór A gdybym zgolił wąs? <laughs> Tak. W ogóle produkcję ty, tej całej grupy śledzę od długiego czasu i uwielbiam oglądać Kapitana Bombę, co ryje banie i innych ich produkcje. A ich filmy pełnometrażowe po prostu wymiatają.
<clears throat> Co myślisz o znanych let's playerach takich jak Kinaczewa, C T S G, wypowiedź na ich temat? Pff, znanych youtuberach. To bardziej bym się pytał o C T S G, nie wiem, o J J-u, o innych ludzi, co oglądam, to rzeczywiście myślę wypowiedzi, ale Kinie to nie. Oglądałem chyba tylko jeden film i tylko tyle. Praktycznie. Ale zresztą nie będę się teraz o nich wypowiadał, myślę, to kolejny temat na audiologa, że po prostu chcę się dobrze przygotować, żeby nie palnąć jakieś głupoty, żeby nikogo nie urazić, no wiecie, no. To chyba to nie wpadało. <clears throat> I ostatnie pytanie. Znasz jakiś łatwy sposób na nastrojenie gitary elektrycznej? Tak. Kup sobie stroik, goddammit! No i z tego co widzę, to wszystkie pytania. Jestem ciekaw, ile wyjdzie ten <clears throat> odcinek. Oj, to co chyba zgadłem. Tak czy siak, no cóż, wielkie dzięki za pytania. Jak zwykle były genialne. Zapraszam do pytania, do zadawania nowych pod tym filmem oraz pod tym filmem w komentarzach na mojej stronie YouTube, od której znajdziecie linka u mnie na kanale albo tutaj pod spodem. No cóż, wielkie dzięki za wysłuchanie i zapraszam do bawienia się w tą, w Pytapowiedzi w następnych edycjach. No i cóż, i to chyba na razie. Ua, to chyba wszystko. Na razie.